Uciekł pasek.
No tutaj czuję chyba na, na podłodze.
Tak. Tam było mniej.
I znowu będę miał kurs na A dwa. <laughs> A mogę zobaczyć na kierownicy przy okazji?
Tak, ja zdejmę ten ciężarek, od nowa zrobię tą procedurę.
Mhm.
Żeby zobaczył pan na kierownicy, jak to było, jak pan przyjechał, zanim koło będzie doważone.
Jasne.
Ja zdejmę ten ciężarek i zaraz zrobimy. Może pan chwycić za kierownicę.
Okej.
Jeszcze koło. No teraz. Yy, zróbmy tak, jeszcze raz oszpędzę.
Mhm.
Niech pan tak lekko skręci kierownicę, tak żeby był naprężony tylko układ kierowniczy.
Tak, bardzo mocno czuję.
Teraz drży.
Tak. I teraz właśnie przestało. To był pewien zakres, przez który ono wpadało w...
Dobra, teraz będę pomiar.
To był wąski zakres, ale... Nie wiem, czy pan zdąży dobiec do kierownicy, ale... <laughs>
Nie, teraz, teraz będę pomiar dalej, szybko pomiaru robił.
A koło, które jest niewyważone, ma tendencję do ściągania w którąś ze stron?
Sądzę, że nie. Nie sądzę. Nigdy nie miałem od, od kierowców takich relacji.
Mhm. Czyli pewnie nie. <laughs>
Także nie, nie sądzę.
Ale tak, bardzo mocno było czuć te wibracje.
Nie powinno być nic, bo jak jedzie się autostradą, czy to jest sto czterdzieści, czy sto osiemdziesiąt, nie powinno być efektu, szum powietrza ewentualnie Tak. jest mocniejszy, czy jakieś hałasy takie, szum silnika.
Chyba że pan jedzie nową gierkówką, która jest betonowa. <laughs>
A, no to...
A to już się kiedyś też dałem na to nabrać, wie pan, bo ma pan zamknięte okna, jedzie pan gierkówką i pan tylko czuje właśnie wibrację na kierownicy, nie?
No, niestety. Właśnie.
<laughs> Więc ja jak pierwszy raz wjechałem na gierkówkę, to sprawdzałem, czy łożyska mam całe. Ale to jeszcze nie w tym samochodzie.
Mhm.
<laughs> Ale tamto to jest podchwytliwe i ona jest bardzo wyprofilowana na bok. Przez co też...
A więc ściąga.
Tak, więc ściąga, no.
Jest dużo lepiej na pewno,
Ja nie czuję pod nogami.
ale jeszcze pięć gramów trzeba dołożyć. dwadzieścia gramów pewnie będzie.
dwadzieścia gramów na wyważoną już felgę.
Tak.
Niesamowite.
Hmm. Miałem, przed panem miałem kierowcę, który mówi, cholera, trzeba było w ogóle nie wyważać tych kół.
Mhm.
Bo to on wymienia koła i te letnie, kompletne koła z oponami, po prostu dał tylko do wyważenia, wyważyli mu i ponaklejał to dziesięć, dwadzieścia, piętnaście na każdym kole, pod, podokładał ciężarki, nie, nie usuwając poprzednich.
Mhm.
Można tak zrobić, powiedział to, żeby efekt... A doważanie moje polegało, żeby ściągać te ciężarki, które on dokleił. Niedokładnie, bo tam było przyklejonych dwadzieścia, ja ściągnąłem dziesięć, gdyby było przyklejone piętnaście, ja ściągnąłem pięć, ale...
No to jest akurat robota aptekarska, nie?
No, ale, ale głównie to zdejmowałem ciężarki, które ten ktoś przyklejał, żeby...
<laughs> No nie, przyjeżdżając do pana to już się nie... Do, mogę dotknąć kierownicy?
Jeszcze raz.
Okej.
Jeszcze dokleję piątkę. Zobaczę, bo mi się wydaje, że jeszcze pięć gramów trzeba dokleić. Będzie dwadzieścia pięć gramów. Łącznie.
No to sporo chyba, nie?
No i teraz jak rozpędzę, może pan sprawdzi.
Okej.
Powiem I sobie pan lekko przekręci. No dobra, teraz. Nic.
Nic nie czuć.
dwadzieścia pięć gramów. dwadzieścia pięć gramów poszło.
Obstawia pan... Tarczę pan obstawia?
Nie.
Czy po prostu...
Trudno mi powiedzieć. Żeby to diagnozować, to by trzeba było zdjąć koło, włożyć na wyważarkę
Tak.
i najpierw to sprawdzić. Czy to. Ja, gdy ja montuję opony, to ja tak robię, ja wyważam koła do zera i zakładam na samochód i doważam. Zawsze jest co poprawiać. Znaczy prawie zawsze. Bywa, bywają takie samochody, że ta korekta jest rzeczywiście taka minimalna. dwadzieścia pięć gram. Zdarzają się samochody, że trzeba aż tyle poprawić, ale skoro pan mówi, że ma zimowe aż piętnaście, dwadzieścia pięć to jest dużo.
Bo to jest aż tyle, prawda? Bo te ciężarki, które były, to pan zostawił i pan doważył tylko swoimi ciężarkami, rozumiem.
Tak. Tak.
Właśnie ja też tak myślałem, bo tutaj tarcza hamulcowa jest dosyć duża, nie? I samo niedoważenie tarczy też jest w stanie trochę...
No, jeżeli to jest fabryczna tarcza, to jest na pewno dobra.
Mhm. Czyli tak naprawdę wyrzuciłem w błoto osiemdziesiąt złotych, bo dwa, do, dwa wyważenia. A trzeba było od razu do pana.
Jak na